Za tydzień po wakacyjnej przerwie zbiera się Rada Miejska Kłodzka. Moim rozmówcą dzisiaj i Państwa gościem jest przewodniczący pan Henryk Urbanowski. Czy radni zasłużyli sobie na letnią kanikułę, panie przewodniczący?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ po 12 miesiącach więcej niż jedna sesja w miesiącu przepadała czasami. W każdym miesiącu po 4 komisje. Szereg prac, które nas nękały, były załatwione i wydaje mi się, że teraz po tygodniu czasu, gdy przyjdą, będzie można ruszyć na całego z powrotem do pracy, ponieważ w Kłodzku jest dużo jeszcze do zrobienia, do uchwalenia.
Wysiłek był ogromny, podejrzewam, że aktywność radnych na posiedzeniach komisji też była ogromna.
No, liczę tak w granicach 90% obecność na radach i na wszystkich posiedzeniach komisji. Angażowali się wszyscy do swojej pracy. Za wyjątkiem jakichś tam małymi potknięciami zawsze było wszystko w porządku.
Od wakacji do wakacji jakie najważniejsze uchwały żeście Państwo podjęli?
No, uchwał to było szereg, bo podjętych było ponad 100 tych uchwał. Z takich najważniejszych to przede wszystkim była pierwsza uchwała to o likwidacji naszego wysypiska śmieci, gdzie wykorzystaliśmy budowę słynnego Carrefouru, galeriowca i wszystką ziemię w granicach 120 tysięcy metrów sześciennych. Zasypaliśmy wysypisko, ponieważ dostaliśmy nakaz o likwidacji w ciągu 2 lat wysypiska śmieci. Następnie z taką, które musi...
Które musi być zamknięte do końca tego roku, prawda?
Nie, mamy przedłużenie do końca następnego roku.
Aha, no to łaska była, tak?
Łaskawo, ponieważ przedłużenie jest z tego względu, że musimy zrobić tak zwaną przesypownię jeszcze, żeby stąd zabierać, prasować, nie wozić powietrze na przyczepach, tylko prasować śmieci i musimy jeszcze w tym roku zrobić przesypownię, ale chcemy zamknąć to jednak w tym roku, nie czekać do końca. Taką ważną to chyba była uchwała dla poprawy estetyki i wyglądu miasta, no, uchwała dotacji do wyglądu budynków z części zewnętrznej, elewacji pokryć dachowych dla wspólnot. Dla tych wspólnot, które no, włączyły się w program, gdzie był ogłoszony i na czas dały swoje projekty. Kto napisał projekt, każda wspólnota dostała około 50% kwoty dotacji do remontu, do elewacji.
No właśnie, panie przewodniczący, słyszałem, że rozwiązał się worek z wnioskami. Na najbliższej sesji będzie rozpatrywanych kilka, jeśli nie kilkanaście kolejnych wniosków. To cieszy czy smuci? Czy budżetu wystarczy?
Znaczy to i cieszy, i czasami może smuci, bo są niektóre wnioski, że no, my przyznajemy, a pieniążki są niewykorzystane, one z powrotem wracają. Ponieważ to jest taka zasada, my 50%, wspólnota 50%. Nie każda wspólnota chce podjąć uchwałę o kredytowaniu się, żeby te 50% swoje dodać. Na tej sesji będzie może nie tyle uchwał na dotacje, tylko będzie zmiana tych wszystkich uchwał, to jest około 20 uchwał, które podjęliśmy, ponieważ no, wychodzimy z założenia, żeby nie opóźniać prac elewacjami, a jeszcze jest to parę miesięcy ciepłych I puścić bez prawa przetargu, ponieważ w tamtych uchwałach było, że jeżeli są pieniążki miejskie, to musi być na zasadzie zamówień publicznych wszystko robione.
Co opóźnia?
A co opóźnia, ponieważ no, nie każdy przetarg dochodzi do skutku, a u nas jest tak to wszystko ułożone, że się opóźnia i zwalniamy z przetargu, wspólnoty będą same decydowały, kto ma wykonać. My tylko będziemy rozliczali z pieniędzy. A wniosków, trzeba przyznać, jest bardzo dużo.
No właśnie, popatrzmy, po sąsiedzku opodal naszego miejsca, gdzie rozmawiamy, jest kolejny budynek realizowany Chrobrego 5, 5A, 6, 6A. Jest to najładniejsza kamienica na rynku i najbardziej pracochłonna. Czy w tym przypadku przyznaliście Państwo jako władze miejskie więcej pieniędzy?
Nie, jeżeli byśmy przyznali więcej, to znaczy się musielibyśmy wszystkim przyznać więcej. Znaczy się, przepraszam, do tej jednej wspólnoty przyznaliśmy tylko wyłącznie więcej, z tego względu, tak jak pan redaktor powiedział, jest to jedyny budynek, który jest chyba z najładniejszą elewacją, gdy będzie wykonana właściwie w Kłodzku. Najwięcej ozdób, najwięcej ma no, tych wszystkich sztukaterii na sobie zamieszczonych i ten budynek jedyno dostał wyjątkowo w granicach 80% dotacji, żeśmy odeszli, pozostałe 50%. Ale jest to dotacja nie tylko do elewacji, bo zaczynamy od tego, najpierw ma być zrobiony dach, obróbki blacharskie, uniknięcie przenikania i dopiero wtedy dopiero elewację.
Panie Przewodniczący, powiedzieliśmy, że Rada się zbiera po wakacyjnej przerwie. Jakie najistotniejsze zadania, uchwały czekają ją do końca tego roku?
No, taką jedną uchwałę to musimy w czwartek podjąć, ponieważ otrzymaliśmy znowu w prezencie 200 tysięcy złotych na boisko wielofunkcyjne dla szkoły numer 7. To już może nie szkoły numer 7, tylko zespołu szkół obecnie.
Zespołu szkół, tak.
I chcemy zrobić tam tak wielofunkcyjne boisko innego typu niż boisko w szóstce. Po kolei jedziemy wszystkie szkoły, żeby zakończyć no, jeden cykl, nie robić wyrywkowo, tak jak w szóstce zrobiliśmy boisko pierwsze u nas chyba w powiecie kłodzkim, trawiaste z trawą sztuczną. Teraz tam dojdzie jeszcze dokończenie, oświetlenie i chcemy tam zrobić i później na końcu zostanie nam jeszcze szkoła numer 3, gdzie chcemy no teraz już rozpocząć budowę kłodzkiego basenu.
Proszę Państwa, spraw do załatwienia w Kłodzku jest naprawdę wiele. Pana Przewodniczącego będziemy od czasu do czasu jako telewizja nękać. Dziękujemy w takim razie za dzisiejszą rozmowę i polecamy się na zaś. Państwa i naszym gościem był pan Henryk Urbanowski, przewodniczący Rady Miejskiej Kłodzka.
Dziękuję bardzo.